Witajcie. Zgodnie z planem, o którym mówiłem jeszcze w ostatnim filmie, jadę dzisiaj nad rzekę, nawet nie do lasu, ale do takiego miejsca pomiędzy lasem a rzeką i będę chciał wypróbować bardzo minimalistyczny, można powiedzieć bushcraftowy sposób gotowania na bardzo małej ilości drewna. Zobaczymy, jak to się uda, tym bardziej, że wyzwanie jest nie lada, bo padało, więc trochę drewno może być mokre. Teraz towarzyszy mi Fredek, ale plan jest taki, że dołączy do nas Czarek. Czarek zwany również CJ-em. On prowadzi fajny kanał rowerowy, ale to nie jest pewnie jego jedyna aktywność. Pewnie on więcej opowie o tym swoim YouTubowaniu. No i na tym minimalistycznym ognisku będę chciał ugotować kawkę. Akurat jest pora na kawę. A ten sposób, ten pomysł w ogóle mi przedstawił kolega Rysiek z Raciborza. Pozdrawiam Rysia. No i oczywiście można to stosować w takim miejscu jak to, gdzie teraz jadę. W lesie pewnie by to nie było takie całkiem dozwolone, no bo jednak w lesie nie można w ogóle palić ognia. Chyba że w pewnych miejscach, ewentualnie kuchenkę gazową. No troszkę te ograniczenia są takie irytujące moim zdaniem, bo są troszkę pewnie przesadne. Pewnie to każdy, kto zajmuje, kto się bawi w tego typu turystykę, chyba sobie zdaje sprawę, że trzeba zastosować pewne środki bezpieczeństwa. A ci, którzy tak naprawdę sprawiają, stwarzają zagrożenie, to oni chyba sobie niewiele robią z przepisów. A i chyba dojeżdżamy do tego miejsca, o którym myślałem.
Jest. Jest polanka, miejsce na ognisko, ławka leśna, <laughs> czyli pień i brodzik. Brodzik, czyli bród. Pewnie stąd jest słowo brodzik. Płytka woda. Bród, czyli tędy konie przechodzą z pobliskiej stadniny. Jednak dotarł kolega <laughs> Czarek.
Tak, witam wszystkich.
I tak, zanim pokażemy tą kuchenkę, o której mówiłem na początku, minimalistyczną, to tutaj Czarek pokaże coś jeszcze bardziej minimalistycznego.
Słuchajcie, taki pazurek ten pazurek to jest do otwierania puszek, tak naprawdę dawniej było do soków. On jest już zapomniany, nieużywany praktycznie i pewnie nikt z niego takiego nie korzysta, ale jest super do robienia właśnie tak zwanych hobostow, czyli takich bardzo, bardzo takich prostych palniczków.
No, zrób taką.
Puszkę można wszędzie znaleźć. Wrzucić do wody, wyczyścić, zresztą i tak jak będziemy wypalać w środku drewno, no to i tak to wypali się wszystko, że w tym nie będziemy nic robić, więc i proste po prostu działanie typu wypunktowanie, znaczy zrobienie dziury po prostu na dole, kilku takich symetrycznych, no po krzyżu można zrobić i na górze w drugą stronę wygięcie, żeby powstały takie pazurki, na których można coś mniejszego ewentualnie postawić, tak.
Mhm. Postawić na przykład, albo postawić na przykład garnuszek,
Ale jak się postawi też coś dużego, no to tymi otworami powinno wychodzić tak, żeby nie tłumiło płomienia.
żeby nie tłumiło jeszcze płomienia.
No dzisiaj to będzie próba tak naprawdę pierwszy raz, bo ja to zrobiłem sobie jeszcze w domu.
Widać, że czysta w środku.
Tak, to po pomidorach chyba. I zobaczymy, dzisiaj próbę zrobimy, zobaczymy jak to działa, jak to funkcjonuje i jak szybko zagrzewa wodę. Może też zobaczymy, co?
Dobra. Założenie jest takie, że tą ilością drewna ugotujemy wodę na dwie kawy w tym kubeczku. No i tak, to teraz tutaj leży jako chrust, jako ognisko, ale to takie nie będzie. No to nie taka konstrukcja. To jest podłoga.
Nie no, ja się nie śmieję, ja się cieszę, że zrobiłeś coś tak fajnego, Sławku, naprawdę, naprawdę.
To jest... Czarek tak mówi, że cieszy, ale się mówi, ale badziewie zrobił.
No cieszę się, no bo ja uwielbiam, no ja... Obok tutaj to, dobra, to zabiorę.
Zobaczymy teraz. I to ma takie działanie. Nie.
A, to jest taki spryciora.
To jest jako podłoga. Generalnie rzecz biorąc, to jest taka płaska rzecz po złożeniu, więc to nie zajmuje praktycznie no, miejsca tak naprawdę.
Wiem, poprzecznie dajesz tak. Tak. Aha. Zostaw, Fredziu, to. A dlaczego zrobiłeś o dwóch różnych długościach?
Szerokość.
Szerokość.
Bo takie miałem, bo mi zostało z kufra. <laughs>
<laughs> To jest dobre podejście. No takie miałem.
No takie miałem, to jest gładka, ryflowana.
Bo tak. <laughs> Koniec. Tak. Fajnie.
No bo takie mi zostało z kufra, więc tak zrobiłem.
Super.
A teraz jak to się mocuje?
No tak, już widzę chyba.
No, czyli tu mam dwie, też tu pokażę może do kamerki, dwie wysokości będą możliwe zawieszenia.
Albo nie widzę. A, jeszcze
Pewnie nawet trzy wysokości, bo też można by jeszcze tak, jeszcze tak, no.
Jeszcze tak można by. Właśnie ja tak myślałem. Albo jeszcze taki na górze tutaj. W sensie, że nie przekładać i wtedy tak.
A, no, że tak, tak, tak.
I wtedy możesz nawet ten. A, czyli to determinuje, ta szerokość determinuje, jakiej wielkości można tutaj zawiesić ten garnuszek. Ewentualnie mógłbyś nawet mieć jak duży garnek postawić na tym.
Tak, albo można by nawet jeszcze to rozchylić szerzej.
Kurczę, ale to jest niesamowicie uniwersalne.
No tak. I
I ustawiasz, rozumiem, pod kątem tak, żeby wiatr nie przewraca się.
jak wiatr. I zobaczymy, czy ta
Dobra. Wystarczy.
ilość nam wystarczy, żeby ugotować tu. A może zostanie jeszcze na czarkowy palnik.
No zobaczymy, ile u mnie wyjdzie i jak u mnie się będzie paliło, bo to też będzie no, <laughs> ciekawe doświadczenie. Ile byśmy wylali, no może nie tyle samo, ale wlejemy. Zobaczymy, jak to będzie pracowało, bo ja sam jestem ciekaw, jak tak mały palniczek może działać. Oczywiście można sobie znaleźć większą puszkę teraz. O.
No, widać, że tak się, taka smolna szczapa tak zwana.
Ta, smolna szczapka, tak.
Bo tu jak ciepło się czuje.
Aha.
Bo tu się taki jak gdyby taki komin taki wytwarza jak gdyby.
O, tak, i to, tak, i to jest genialne, słuchaj, naprawdę proste rozwiązania są najlepsze.
Właśnie, to może pod to.
Patyczki.
O.
Daj patyczek tam, tutaj też.
No, dałem.
Daj jeszcze podnieść, o, dobra, dobra.
O wiele stabilniej, tak.
Jo, i już, tak, dokładnie. To jednak musi się tak opierać. No trzeba na to zwracać uwagę. No wiesz, no, pierwszy raz to używasz, czy nie?
Znaczy w ogrodzie raz to użyłem, ale pod okiem, już, pod czujnym okiem żony, która mówiła, niech to mi się tylko gdzieś przypali.
Raz użyłeś, aha. Mów ile dolewać. Aha, to tak. <laughs>
No, to drzewo takie, kurde, takie trochę mokre jest.
No wiesz, ty, no dzisiaj padało, to nie ma się co dziwić, no.
No. No to dobrze, że Czarek potwierdza, że padało, bo ja mówiłem tutaj, ja tu tak się usprawiedliwiałem na początku, że może mi się nie rozpalić, bo deszcz padał, ale moi widzowie powiedzą, no tak, nie umie palić, to już się tłumaczy.
Nie padało, słyszałem nawet. To jest brzoza czy olcha? Tak. Tłumaczy się właśnie.
No, czyli tu Czarek zauważył, że wiatr wieje w niewłaściwą stronę, albo właściwie my to ustawiliśmy niewłaściwie, bo wieje stamtąd.
Tak. <laughs> Nie, nie, to wiatr wieje w niewłaściwą stronę.
Tak. A założenie było takie, żeby to rozcinało, żeby to było pod wiatr ustawione. No ale tu też mówisz słusznie, że to wtedy tego tlenu więcej się dostaje w tą stronę.
Tak, dokładnie.
To by się w ogóle fajniej paliło, jakby to ustawić takie wysokie, w sensie takie nie poziome to ognisko, tylko o, tak bardziej takie tipi.
Jak poziome? A, w sensie pionowe.
Pionowe, ja mówię poziome, pionowe.
Pionowe w sensie drwa, żeby pionowo bardziej.
Tak, to wtedy to by...
Nie, to i tak jest fajnie, wiesz co? A
To tak wtedy by tak szło bardziej tak właśnie.
w ogóle ciekaw jestem, czy to można by traktować jako kuchenkę.
Mhm.
Czyli wiesz, nie ogień otwarty, tylko kuchenka.
Żeby to, znaczy jak leśnik przyjdzie, to wątpię, żeby tak...
Tak, tak. Myślisz?
W ogóle mi to się, ci leśnicy, to mi się wydaje, że oni tak chcą dla siebie tylko ten las, najchętniej go zamknąć.
Wiesz co, to są ludzie, no wiesz, no oni widzą też, nie widzą tych ludzi, którzy, wiesz, zgodnie ze sztuką po prostu eksplorują las, no bo chowają wszystko, nie widać, a widzą tych tylko wandali, tak.
Tylko pijaczków, którzy butelkę po winie zostawią.
I dla nich tak, i dla nich to jest ten, albo jakaś młodzież rozkrzyczana, która, wiesz, ognisko gdzieś rozpali, butelki zostawi, tak jak mówisz właśnie.
Tak, oczywiście. Tak, no tak. O, już się puściłem.
A jednak przez to, że to są te ekrany, to jednak one kumulują to ciepło i jednak ono będzie dookoła.
Mhm.
Kurczę, jakie genialnie proste rozwiązanie.
Właśnie wiedziałem, że trzeba zaprosić Czarka na tą próbę.
Dlaczego? A, do dmuchania.
No, dmuchnął raz i już, no.
<laughs> Kawusia, Sławku, przepyszna, jak zwykle.
A ja jeszcze nie napiłem się, ale tak, plan wykonany, zrealizowany. Okazuje się, że udało się to ugotować na tej ilości paliwa tego chrustu.
Mniej nawet.
Nawet zostało nam trochę, bo jeszcze będziemy w tym, tak, w tej puszeczce gotowali.
Zostało. Weźmiemy to do hobostowu.
A ja nie pokazywałem, bo ja jeszcze wziąłem dla pewności, a właściwie to dla urozmaicenia,
Aha. Ja się coś tam widziałem, że coś miałeś, ale już nie czepiałem.
wziąłem to paliwko.
A, no. Ja myślę, że warto je mieć po prostu.
Tak.
Jako awaryjne.
No, tylko że to też nie jest, że jedna pastylka to jeden kubek. To więcej trzeba jednak.
Ale Sławku, to ma wielokrotne zastosowania, bo jako podpałka chociażby.
Jako podpałka. No.
No, trudny teren, wiesz, nie będziesz się męczył.
Ale żeby nie było, że nie jestem bushcraftowcem już całkiem, to mam w moim kit
A, to na koniec zostawiłeś, nie chciałeś tego zużyć.
w razie czego.
A ja tu łażę, szukam, kurde, dobrze.
<laughs> Ja zapomniałem wtedy.
A to da.
<laughs> Zapomniałem. No i oczywiście to, co mi raz uratowało skórę. Znaczy, no, chciałem sobie zrobić kawkę w lesie.
Aha.
O.
No tak, to podstawa.
To jest bardzo fajne.
Kawka w takim otoczeniu cichym, przecież niedaleko w sumie od nas. I to jest pełnia szczęścia tak naprawdę.
Już o tym mówił filozof. Co jest lepszego niż wypicie spokojnie szklanki wina w ogrodzie? A to powiedział, jest coś lepszego. Szklanka wina w ogrodzie z przyjacielem.
No, właśnie.
<laughs> A jeszcze jak jest pączek. <laughs>
<laughs> Nie wiem dlaczego, Sławku, ale twoja kawa mi zawsze najlepiej smakuje. To jest jakaś specjalna mieszanka pewnie.
Może dlatego, że się jej mało sypie. <laughs>
<laughs> Nie, masz zapałki czy coś, Sławku? Zapałki.
A nie krzesiwko?
Nie no, krzesiwkiem nie będę.
Chodź krzesiwko, poczekaj, ale zaraz zobaczysz.
Ale jak krzesiwkiem to zapalimy, nie zapalimy. No dobra. Jestem Sławku.
Ja rozpaliłem tak ostatnio ognisko u nas.
No to super.
U nas.
Tylko żeby to nie zginęło. I wtedy to całe wrzucę, słuchaj, teraz za dużo dałeś tego materiału, wiesz, szkoda go. A, zazbieramy.
Tej brzuski?
Tak, zazbieramy jeszcze. O, i wtedy bym to całe wrzucił tutaj i wtedy patyczki wrzucam, rozumiesz?
Mhm.
Podpałkę też wrzucę ewentualnie.
Co nic nie widać, kurde, to jest za daleko to będzie.
Co nic nie widać?
Owce.
No coś się tam włączyło. A, low camera battery.
No, widzisz już bateria.
No tak.
Jakie dupy.
Spoko.
O, ładnie idzie takie. To zaraz złapię. I jak złapię, to wtedy ty przyłożysz to, dobra?
Albo to. Co?
Albo to.
Które? Dobra.
I tą brzózkę bym radził.
Dobra, dobra. O kurde, daje ładnie.
O. Wtedy to... O, już jest, jest. Jest, jest, jest.
No.
A poczekaj, teraz nie opuść tylko tego.
Nie. Super, super.
Czy nam teraz nie zgasło?
Nie, bo rzuciłem tą podpałkę jeszcze. Sławku, rzuciłem podpałkę. O, super. Sio. Dobra, teraz wody byśmy dolali do tego. No niech się rozpali najpierw. O, o, a co tu się pali?
Aha, aha.
Coś się wypala. To ciekawe.
Ciekawe, klej pewnie.
Klej chyba tak.
No tak, bo tam coś z wierzchu było.
Tak. Jest jakaś straż przyjedzie.
Tak, bo tak się dymi, to wtedy... Czekaj, trzeba dmuchnąć. O!
No, uważaj. Nie, no tu można ognisko rozpalać, tak? To jest miejsce przeznaczone.
Tak, spokojnie, przecież to jest woda, rzeka.
No. No. No ale widzisz, to się jednak pali jakoś tam, także zaraz się myślę rozpali, jak pójdzie.
Tak, bo to się... <clears throat> Jak idzie para, czyli woda wylatuje z tego.
Tak, woda wylatuje.
O, chyba teraz powinno się puścić ładnie.
A, poczekaj już.
No ale widzisz, to by było fajne, jakby to właśnie, jakby to powiesić.
No, ale postaw, postaw. A nie, nie możesz, przecież nie masz wody. Tu masz jeszcze wodę.
A no, jakby to właśnie powiesić.
Ale ja mam.
Wiesz co, bo
Nie, bo to właśnie z boku będzie wychodziło. Właśnie chodzi o to, że z boku.
nie będzie tłumiło?
No powinno, nie powinno tłumić. Wiesz? O. No tak z tyle, co? Sławku, czy więcej? No i ustawiamy.
Wiesz co, nie wiem, czy to prosto stoi za bardzo, wiesz?
Dobrze stoi.
Dobrze stoi, Sławku, jest okej.
Znaczy trzyma się, ale pionowo to nie jest, wiesz?
Nie, pionowo nie jest.
<laughs>
Ale nie musi tu. Tam jest płomień.
Ja bym to... Ja widzę. Tak, tak, patrz. Wow.
No, także wiesz, to jest.
I patrz, i ciekawe, czy lepiej jak on tak stoi, czy lepiej jak on by był w tej odległości.
Pewnie trochę, bo więcej tlenu by wchodziło.
No, no.
No ale lepiej, żebyś nie trzymał. No, ale wiesz co, to zawiesić, tak? Co?
Można by zrobić podpórkę.
Nie drutem, tylko linką.
Sznureczkiem.
Linką, ale... Łapiesz tak. Żeby za dużo nie zużyć go, no to tylko trochę pokażę.
Tak go rozwiniemy później, się go odzyska.
I potem się przekłada. Pomiędzy. Żeby to ścisnąć oczywiście, to co się zrobiło wcześniej.
Mhm.
Chodzi o jak najprostsze, wiesz, rozwiązanie. O, widzisz tu? To wtedy powinno ścisnąć.
No to moje było, nad Wisłą było jeszcze prostsze. <laughs>
I jeszcze ten. A, dobra, i pomysł. Nie wiem, czy tak się da. Nie, trochę za krótki, przynajmniej większych.
Za krótkie.
Poczekaj.
Wiesz co, ale no to nawet, żeby...
Poczekaj, ale możemy zrobić tak?
Właśnie. O, i drugi. Taki dłuższy. No i teraz?
Masz? Tak, dobrze.
Mhm.
Dobra.
A może by tym zębem do dołu? Wtedy będzie wyżej.
Którym zębem?
Tym, żeby tak oparło się na tym zębem o ziemię, nie?
Tak?
No, wtedy będzie wyżej.
A, okej.
A i o, i teraz tu będzie wyżej.
No to trochę, wiesz co, będzie mało stabilne.
A dobrze, no to już tam.
To już będzie mało stabilne.
To i tak wystarczy, żeby to podnieść troszeczkę do góry.
No tak.
Mam sznurka, kawał przy motocyklu, a przy rowerze nie mam.
<laughs> Przy rowerze masz ten drut elektryczny. Poczekaj, podwiesimy. O, tak?
I teraz to można by troszeczkę do góry podciągnąć wtedy.
Można by. Tak.
I wtedy będzie większa przerwa.
Tak, masz rację. Okej. Trochę za wysoko, co?
To jest możliwość, żeby to do dołu obsunąć teraz.
Aha.
O, i nawet tak teraz zostaw, a to się będzie potem spychało, patrz, w tą stronę.
Dobra, dobra. Tak, tak, tak.
Idąc, będzie niżej.
O, teraz się rozpaliło, ale musi być odstęp.
A co mi?
Samo położenie tego kubka na tym palniku, pseudopalniku, to jednak jest słaby pomysł, ten ogień jest za słaby, trzeba to jednak wyżej podnieść, także musi być jakiś dystans I musi być no jakaś osłona też przed wiatrem, no bo jednak ten wiatr jakoś tak zdmuchuje. I wydaje mi się, że jednak otwory na dole powinny być większe, albo więcej powinno być porobionych otworów dookoła też. Aczkolwiek fajnie trzyma to temperaturę i długo trzyma popiół ten żar, bo w pewnym momencie no, nie było tam praktycznie nic, dorzuciliśmy trochę drewienek, oczywiście mokrych, no bo teraz są mokre drewienka i to się rozpaliło znowu, także no, pod kątem trzymania jak gdyby temperatury tak, ale żeby szybko i sprawnie to zagotować, to myślę, że ten pierwszy, no tutaj jakieś małe bąbelki się zaczynają robić, widać trochę to paruje, ale to jednak mokre drewno, tak.
No tak, ale to jednak mokre drewno to tutaj się wiele nie zwojuje w ten sposób.
Dokładnie, także to walka jest, ale na tym mokrym drewnie jednak u Ciebie poszło ładnie, więc
No właśnie nie wiem, bo ja to mokre... No tak, no niby było takie samo to drewno rzeczywiście, ale...
spróbujemy tutaj. Tu się bardziej tak zwęgliło <laughs> to drewno, czyli do trzymania dłuższego.
Mhm. A, zwęgliło, czyli jakby miało mniej tlenu.
Tak, za mało tlenu miało na pewno. Kuchenkę można traktować po prostu awaryjnie, jak nie mamy nic i znajdziemy puszkę, znajdziemy jakiś taki właśnie ten element, to bardzo szybko możemy z tego zrobić dość sprawny palnik, no ale musi być suche drewno. Myślę, że większe otwory na dole, tak, i to by pomogło w tym momencie.
Mhm, mhm.
Proszę Sławku.
Dziękuję bardzo, dzięki.
O, ostatni dla Ciebie zostaje.
<laughs> Podsumowując, <laughs> gość specjalny ma głos.
To Sławku będzie. To ja mam mówić, tak?
Tak. <laughs>
<laughs> No więc słuchajcie, pierwsza kuchenka, którą Sławek przywiózł i zmajstrował, sprawdziła się bardzo fajnie. Nawet przy mokrym drewnie bardzo szybko się to wszystko zapaliło i bardzo szybko ugotowaliśmy tą wodę na kawę. Bardzo prosta konstrukcja, bardzo fajnie chowalna, bo chowalna, nie wiem, czy jest takie określenie, chowalna.
O właśnie, możesz podać sobie, żebyśmy jeszcze raz pokazał.
Tak, dobrze, o właśnie.
Chowalna właśnie w taką torebkę.
Tak. Cieniutkie to można naprawdę wszędzie, wszędzie wetknąć, a no nie kosztuje naprawdę dużo, bo to są naprawdę no, <laughs> kawałek aluminiowej czy tam metalowej jakiejś płyty na trzy kawałki.
Kawałek. A jeszcze jak, przepraszam, a jak się jeszcze robiło wcześniej kufer aluminiowy, to się ma resztki aluminium, <laughs> więc nie trzeba.
Mów, Sławku, mów, mów. Dokładnie, dokładnie, zostają. Tak jak mówiłem, pełny recykling.
Jeszcze chciałem, to jest płaska rzecz, więc jeżeli taką podkładkę mam pod tyłek w plecaku i to tak naprawdę nie zajmuje w ogóle miejsca, no a są dwie pożyteczne rzeczy.
To ma dwie zalety. Jest małe i jest lekkie. No, w przypadku chodzenia no, to jest jednak ważne. Jak się jedzie motocyklem czy nawet rowerem, no to nie ma takiego znaczenia, aczkolwiek zawsze każdy ciężar, każdy kilogram jest istotny.
Sumuje się.
Tak, a to jest naprawdę robione za grosze, spełnia swoje zalety. To można oczywiście jeszcze jakoś tam udoskonalić, to o tym rozmawialiśmy wcześniej pewnie, ale tak się sprawdza rewelacyjnie.
I jest to naprawdę dobra konstrukcja. Co do tej konstrukcji puszkowej mojej, no słuchajcie, zrobiliśmy doświadczenie.
No, o tej teraz mówimy rzeczy, tak?
Nie, tak, <laughs> tak, jeszcze gorąca jest. Słuchajcie, więc <laughs> po eksperymencie okazało się, że no jednak musi mieć, ta puszka powinna mieć jakieś tutaj dystanse, żeby to układać palnik albo powiesić po prostu nad tym kociołek jakiś do grzania, bo przy położeniu bezpośrednio na tej puszce jednak ten ogień jest słaby i on jest przyduszany. No to pewnie wielu już zrobiło takie doświadczenie, no ale my zrobiliśmy po raz kolejny, sami się przekonaliśmy, że to nie spełnia.
Ale to, co już jest zrobione i to, co by tu można było zmodyfikować, to tak, te ząbki by można było wygiąć do góry, tak aby
Może bardziej tam w tamtą stronę pokażę, żeby... O, właśnie. O,
było jeszcze jakieś 5 mm wyżej i do tego jeszcze tu jedna linia takich właśnie otworków.
tak.
I to by, podejrzewam, że to by pewnie dużo zmieniło.
Otworków, tak. Tak, i dużo osób też tak robi. Ewentualnie zrobienie dużego otworu na dole, żeby na przykład od dołu dodawać tak, to jest właśnie typowy hobo stove właśnie, że on ma tak na dole jeszcze, żeby tam dorzucać, tak.
A, tak jak jest w tych kuchenkach takich, tu taki, tak, taki włas.
Aczkolwiek z dorzucaniem nie było problemu, szczególnie jak kociołek wisiał trochę wyżej, to małe kawałeczki były dorzucane. No, te palniki mają, te nasze kuchenki, znaczy nasze, no, te kuchenki, które dzisiaj pokazaliśmy, to mają tą zaletę, że wystarczy naprawdę chrust zebrać. Drobny chrust, to nie trzeba rozpalać jakiegoś wielkiego ogniska, nie musi być to coś dużego, naprawdę drobne patyki dookoła zebrane, oczywiście jak jest sucho, ewentualnie gdzieś z jakichś drzew powalonych zdjęte, żeby to też w miarę sucho, bo najlepiej może brzozowych.
I tak naprawdę im drobniejsze, tym lepsze.
Tak, tak, to trzeba dorzucać często może, ale
Albo właśnie można też łupać z takiego większego kawałka takie drobne drzazgi.
malutkie.
To nawet właściwie jest lepsze jeszcze, kiedy jest mokro, bo wtedy w środku to jednak jest suche bardziej.
No, jest suche, tak.
Może pokażemy teraz tą konstrukcję jeszcze raz, co?
Tak, tak, koniecznie.
No i w tym układzie można właśnie regulować wysokość kubeczka, przesuwając to w górę albo w dół. I już tutaj widać, że w tej pozycji już zawadza prawie że o puszkę. Widać to w ogóle? Widać.
Widać, widać.
W tej, gdyby to jeszcze tak wyregulować porządnie, to by było o dużo wyżej.
Tak, to jest tak prymitywnie zrobione. O, no.
Ła, gorące naprawdę. A tu jeszcze ten kubek. Też nie wiem, czy o nim w ogóle mówiłem, skąd go mam, jak go zrobiłem. No ale to jest taki kubek ze stali nierdzewnej za 5 zł.
Już nie widać, że to stal nierdzewna, bo już jest zakopcony.
<laughs> Teraz widać, że jest stal, tak, stal okopcona.
Tak, jest. Teraz jest stal jakaś węglowa.
Tak, albo tytan.
<laughs> Tytan. <laughs>
Tu było ucho, takie, więc musiałem go odczepić, ale jak go odczepiłem, to pytałem ciebie właśnie, jak tu zrobić. Wkręciłem śrubkę. O, tutaj.
I wystarczyło, tak.
I to uszczelniło mi po tej dziurce. No i jest ucho też z aluminium.
Działa już cały sezon, więc naprawdę często używany.
<laughs> No.
Takie było spontaniczne, bardzo fajne spotkanie. Całkiem krótkie, ale treściwe, przyjemne.
No, trochę posiedzieliśmy. 2 godziny, nie, 3 godziny.
Ile?
Druga, 3 godziny.
No 3 godziny i z tych 3 godzin 2,5 to było dmuchanie <laughs> na żar, bo się nie chciało palić.
3 godziny. Tak, cięcie patyczków, demonstracje różne, także
Ale nie o to chodzi, żeby było idealne paliwo i szybkie, sprawne palenie. Bardziej chodzi o miłe spędzenie czasu.
dokładnie tak. I to nam się sprawdziło w 100%. Tak jak mówiliśmy, naprawdę niedaleko od nas. No my mamy tę przyjemność, że mamy niedaleko las w sumie i możemy sobie pójść, ale nawet spędzenie tych kilku godzin to jest tak, jakbym na wakacjach był przez 2 tygodnie i podobnie odpoczął.
A korzyść, porównując z motocyklem, jest taka, jeśli chodzi o rowery, że można tu wjechać. Wszędzie można rowerem wjechać, motocyklem nawet o tym przed chwileczką mówiliśmy, że tak naprawdę jadąc gdzieś trasą, ciężko znaleźć miejsce, żeby się można było legalnie zatrzymać w fajnym miejscu, bo albo jest masa ludzi, albo jest infrastruktura na parkingu, albo las, gdzie nic nie można zrobić, a tu właśnie mamy takie przyjemne miejsce.
Tak, tak. Nie wszędzie można wjechać. Tak. Może nam się też uda jakoś poruszyć na nocną wyprawę, tak, Sławku?
Planowane to było od maja chyba.
Planowane, tak.
<laughs>
Miejmy nadzieję, że jeszcze w tym roku nam się to uda zrealizować, że będzie jeszcze taka na tyle ciepło, żebyśmy sobie pohamakowali z nocowaniem właśnie.
A plan taki jeszcze najbliższy to jest na herbatkę czy kawkę przy motocyklu. To, co Ci mówiłem o tym stoliku, także też to pokażę.
Tak, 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 ten stolik, co, tak.
Stolik, który pokazywałem już wcześniej, jest zmodyfikowany i teraz można go używać, nie odpinając go od motocykla.
Koniecznie i musimy go koniecznie praktycznie wypróbować. No, ja jestem bardzo ciekaw, jak ty to zrobiłeś, bo podejrzewam, że to jest fajna konstrukcja.
Tak jest. <laughs> Zobaczymy.
No.
To wszystko chyba na dziś będzie.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki, dzięki, cześć. Zwijamy hamak w każdym razie. O. Super się poleżało. Patrz, nawet na taką chwilkę można, fajne miejsce, bo można znaleźć te drzewka i sobie poleżeć i to w sumie w cieniu leżeliśmy. Także. Rozwiązania są najlepsze.
Właśnie.
Ale!
Za proste było chyba.
Nie.